Mój kolega pytał, jak przesłać film na YouTube. Już pokazuję. Klikamy w ten plusik na samym dole i macie tutaj takie różne rzeczy. Klikamy w prześlij film i wybieracie sobie nagranie, które chcecie. Ja wybieram sobie... A nie, to nie to. Wybieracie sobie to, które chcecie. I tutaj macie coś takiego. Przytnij, by utworzyć film short. Jeśli ktoś chce z długiego filmu utworzyć film short w taki sposób, że sobie przytnie to, co chce, no to sobie przycina. A jeśli nie chcecie wrzucić cały film, no to klikamy dalej. Yy, wpisujemy tytuł. Dobra. I opcjonalnie może ktoś dodać opis sobie filmu. Tutaj są jeszcze różne takie rzeczy, na przykład można sobie dodać to do playlist. Jak ktoś chce dodać do playlist, to sobie dodaje. Możecie sobie dać też lokalizację, widoczność publiczny, niepubliczny czy prywatny. I tutaj komentarze też możecie sobie wyłączyć, remiksy. Tutaj na przykład możecie sobie jeszcze zezwolić na remiksowanie. No i w ogóle takie tam. I tutaj tylko potem wybieracie nieprzeznaczony lub przeznaczony, jak tam chcecie. Lub macie również zaawansowane ograniczenie wiekowe, także no.